Cześć, ja jestem Qubeczekk i witam was w kolejnym odcinku, a tak naprawdę pierwszym, gdzie urządzamy mieszkanie w bloku. Tak, mam ten dodatek, sobie kupiłem, ostatnio kupiłem sobie drugiego, dlatego, bo u mnie tutaj wyszło chyba drugiego o 23, bo w Anglii mieszkam, jeśli wiecie. I od razu wziąłem się do budowania, bo oczywiście co jest najlepsze w blokach i w ogóle, że jest mała przestrzeń, nie trzeba robić ogrodów, a mi zawsze ogród sprawia problem, chociaż ładnie mi to nawet wychodzi, te ogrody czasami, ale ogrody sprawiają mi problem, <laughs> serio, bo tam, no, wszystkie ogrody u mnie są takie same i mam problem z rozmieszczeniem kwiatów tu i tam, takie ja mam problem. A więc dzisiaj remontujemy te mieszkanie, które jest w dzielnicy mody. Ono jest dwupiętrowe i to mieszkanie jest spoko. Tylko ono jest takie, że jak na przykład idziesz piętro wyżej, to jest piętro wyżej jest po innej części bloku, więc musisz przesuwać kamerą w inną część bloku, bo tam masz górę. To jest męczące. Jak ja grałem w tym mieszkaniu, to mnie to męczyło. Pewnie nie rozumiecie, ale dobra. <laughs> I tutaj pozyskałem dużo, dużo przestrzeni właśnie z balkonu. Dlatego, bo balkon tutaj jest no, taki duży, po co mi taki duży balkon, jak Simowie i tak pewnie na niego wychodzić nie będą. W ogóle chciałem go jeszcze bardziej powiększyć, ale nie mogłem go całego zabudować, dlatego, bo tego płotu, który jest na balkonie, nie dało się, wiecie, zniwelować. I tutaj wszędzie rozebrałem cały dom, znaczy mieszkanie, i robiłem ściany od nowa, bo postanowiłem, że będzie to dom dla pary z dzieckiem, takim już starszym, takim do szkoły chodzi, i tu będzie akurat dziewczynka jako dziecko, ale ja te mieszkanie wykorzystam do mojej serii z absurdalnego życia Kubeczka, dlatego, bo ten jeden pokój da się łatwo przerobić, żeby to był męski pokój, a w absurdalnym życiu Kubeczka, jeśli nie wiecie co to jest, to zapraszam was serdecznie, na moim kanale jest taka seria, gdzie gram rozgrywką w Simsy, <laughs> a nie buduję i gadam. I tam, no też tam <laughs> gadam, ale tam są cutscenki, tam ogółem jest fabuła i tak dalej, więc serdecznie zapraszam. I tutaj będziemy mieszkać w tym mieszkaniu. Tylko jest taki problem, że te mieszkanie jest na innym save'ie niż tamten Kubeczek mieszka. A że tych mieszkań się chyba nie da całości udostępnić, tylko pokojami, to to będzie męczące, więc jakoś to wykombinuję. Albo nawet to jest na profilu Kubeczka, znaczy na profilu, w sensie tam gdzie on mieszka. Nie wiem, ale chyba tak. No, to się łatwo tutaj wprowadzimy. Ojej, znowu walnąłem w mikrofon, ten mikrofon jest poszkodowany, ja go ciągle biję. <laughs> Ogółem ten dom robiłem, mieszkanie, znaczy, bo dom, ja ciągle mówię dom, bo wcześniej były same domy. Robiłem 2 godziny i w międzyczasie zdążyłem zrobić sobie masę przerw, bo to oczywiście męczące jest, jak się tak dużo robi. Nawet ja zrobiłem cały dół i chyba następnego dnia robiłem górę, która mi się nie zapisała w grze i musiałem, oglądając mój film, robić jeszcze raz całą górę. To było męczące, <laughs> ale zrobiłem to w pół godziny, bo górę robiło się w pół godziny, tak. Bo tam jest mniejsza przestrzeń, a tutaj tak w detale się bawiłem i w ogóle. I tutaj chciałem postawić półki na górze, tylko widzicie, to jest jeszcze tak bardzo zbagowane, że jak postawiłem półki, to one były czarne, chociaż były białe. Wiecie, same śmieci się wyrzucają, albo ostatnio miałem największego buga świata. Bo jak wiecie, tam na przykład, gdzie teraz jest seria u Oski, tam gdzie te dziewczyny mieszkają w tym takim mieszkaniu i obok mieszka Simka Tuli. I w tym mieszkaniu, gdzie mieszka Oska, ja tam mieszkałem moją Simką, jak kupiłem sobie dodatek. I naprzeciwko mieszka taka pani. I te mieszkanie ma cechę żywiołowi sąsiedzi. I ona jakieś imprezy dzikie robiła i wyszła mi nago z mieszkania. Ja myślałem, że umrę ze śmiechu. <laughs> Ale w ogóle najlepsze jest to, jak tam takie serduszka lecą z drzwi i pewnie jakieś dziwne rzeczy robią. <laughs> To wtedy to jest śmieszne, bo wtedy Sim też czasami wychodzi nago. To wtedy już totalnie jest śmieszne. <laughs> No. I te mieszkanie przerobiłem dla własnej serii. Możecie je pobrać, tylko nie macie jak go pobrać, tylko możecie pobrać pokój dziecięcy z galerii, bo tak to nie mam go jak go udostępnić. Mam nadzieję, że to zmienią w jakiejś aktualizacji, że całe mieszkania będzie można udostępniać, bo tak to trochę słabo. Tak po pokojach. Ale pewnie to dopracują jeszcze. Spokojnie. Pewnie zrobią to dobrze. Oni to, wiecie, dopiero wyszedł dodatek. Zrobili specjalnie pewnie wcześniej premierę po to, aby wiecie, szybciej ludzie mogli sobie grać. Ale ogółem bardzo, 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 bardzo polecam dodatek. Jest naprawdę świetny. Ej, ten dodatek mi się najbardziej podoba ze wszystkich, który wyszedł. Dlatego, bo ja lubię bloki i ogółem lubię tam budować i mieszkać w takich blokach. Wiem, że nie wszystkim może się podobać, że tu jest tak dużo kultur i w ogóle te czapeczki na głowę, ale mi się to nawet podoba, nawet to takie, nawet ma swój własny styl, tak jakby, no ale to wiecie, ja moich simów to ubierać nie będę, ale inni simowie mogą sobie chodzić, ja jestem do tego przyzwyczajony, u mnie w szkole takich ludzi jest pełno, więc dla mnie to codzienność, więc tak naprawdę spoko, <laughs> mi się podoba. I te mieszkanie jest dziwnie ułożone, pod względem tego, że na dole nie było łazienki i na górze były dwie łazienki, no, były dwie łazienki. I schody są w głupim miejscu. Nie mogę mogę zburzyć te schody, ale nie mogę je przestawić w inne miejsce, bo nie ma jak, nie ma gdzie, bo mieszkanie jest po drugiej części bloku. Powinni zrobić tak, że jest mieszkanie nad mieszkaniem, a nie mieszkanie jest tak, no zobaczycie, o co chodzi, że tam schody muszą być po tamtej części mieszkania, aby tam trafić, no tak jak głupota. Ale ogółem mi się podoba to mieszkanie po moim remoncie.
Ogółem. Ja ciągle mówię słowo ogółem. <laughs> Zauważyliście to? <laughs> Ogółem już zrobiłem następne mieszkanie, zremontowałem. Zremontowałem mieszkanie tam, gdzie mieszka ta Simka Tuli w tej jej serii, gdzie ona właśnie tą poznaje tą całe miasto i tak dalej. U mnie takiej serii nie będzie, ponieważ tyle jest serii na YouTubach z tych, że to się przejadło. Już na 100% to po prostu już takie, że ja patrzę, ile ludzi to robi, to każdy jeden YouTuber, który nagrywa Simsy, robi first looki i robi potem serię. Znaczy nie wszyscy robią serię, ale bardzo dużo ludzi robi first looki. To jest takie nawet dziwne, straszne, bo przecież jak to samo w grze, to kto będzie oglądał 20 filmów z tego samego? Tylko że u innego człowieka. No ja rozumiem. Ale moim zdaniem najlepszym, kto robi first looki, i to moje zdanie oczywiście, to jest Mary. Ona robi zawsze najlepsze first looki. Ja w ogóle, ona zaczęła chyba first looki na YouTubach, ona robi najlepiej. Takim moim prywatnym zdaniem, bo ona tam, wiecie, ona się przykłada, robi dużo tych części, ona taki fajny w ogóle głos do first looków. Nie wiem czemu. <laughs> Nieważne, nie wnikajcie. I cały dół już prawie skończyłem, poza łazienką, i w łazience miałem ten problem z takim dużym oknem. W ogóle oni chyba nie myśleli, jak rozdawali okna do tego mieszkania, bo patrzcie, ta łazienka ma jedno okno i takie długie, i to w rogu. I w łazience tam nie było łazienki, może dlatego. Ale to takie nawet prawowite miejsce do tej łazienki, bo tak gdzieś indziej nie ma gdzie. Chyba że mogłem dobudować, zabierając miejsce z balkonu. Tak też mogłem, ale tego nie zrobiłem. Znaczy zabrałem prawie pół balkonu, ale dlatego, bo nie byłoby miejsca dla salonu, albo tam, gdzie był kominek, byłby telewizor i tam by był salon. To też by mogło tak być, ale lepsze jest większe mieszkanie niż mniejsze. I ogółem próbowałem udostępnić pokojami to mieszkanie. Od razu wam mówię taką story time. <laughs> I nie połączyłem na początku wszystkich podłóg razem, wiecie, tam taką klika się na podłogę i strzałką się przeciąga, aby całe mieszkanie było jedną tak jakby płaszczyzną. I mi się to nie udało, dlatego to jest niedostępne dla nikogo, jest tylko moje. Ale jak oczywiście, jeśli będzie możliwość udostępnienia całego mieszkania, to oczywiście, że wam udostępnię i no. Ogółem myślałem sobie, mówię wam, za dużo słowa ogółem. Tak samo jak z kimś gadam i mówię ciągle, czekaj, o, tak też mam. <laughs> Czekaj, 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 czekaj. <laughs> Oj. Myślałem nad tym, żeby... Mam tego fanpage'a, mam go od chyba 1 czerwca. Ja tam nic nie wrzucam, bo to totalnie siedzi sobie, nieużywany. Ja sobie pomyślałem, że tam właśnie będę zaczynał coś tam robić, jakie wam screeny wrzucać, jak na przykład coś buduję i to tak przed wrzuceniem filmu wam dam jakieś screeny, będę tam mógł, będzie... Ble, ble, ble. Jestem chory, nie umiem się wysłowić. <laughs> Tak, jestem bardzo chory, ej serio. Tylko do lekarza mi się nie chce iść, <laughs> chociaż mam daleko. Ale powinienem iść w poniedziałek, nagrywam to w sobotę, tak bytywy. <laughs> Dlatego mam zatkany nos i w ogóle mam inny głos, ale to inny czas na mówienie o tym, że jestem chory. Mówię wam, nie umiem się wysłowić, a bardzo chciałem wam coś nagrać dlatego, bo mam wolną chatę. Pierwszy raz od 3 tygodni. <laughs> To jest naprawdę niebywałe. <laughs> I mieszkanie te będzie na górze miało takie coś na ścianie, nie wiem jak to się nazywa, no taką meblościankę. Na tej meblościance postawiłem telewizor, ale nie wiem, czy ten telewizor będzie działał, bo on jest postawiony na tej dziewiątce, tak w górę. I ja nie mam pojęcia, czy on będzie działał, w ogóle nie mam pojęcia, czy oni tam będą mogli na górę wejść. Nie grałem jeszcze w tym mieszkaniu tak tako jako, więc nie wiem. Ogólnie ten... Mówię, że mówię za dużo ogółem. Ja naprawdę mam coś z tym słowem. Tutaj, gdzie jest ten kwadracik z mieszkaniem, ten kwadracik z tam, gdzie od balkonu zabrałem, tam gdzie jest salon główny, tam jest dziwnie, dlatego, bo te kanapy są takie łudzie, ale <laughs> wiecie o co chodzi. No nie są za piękne te kanapy z tego dodatku, chociaż te, która postawiłem kanapa, nie jest piękna, ale z podstawy chyba są ładniejsze, szczerze mówiąc. No, z podstawy są ładniejsze. Tak mi się wydaje przynajmniej. I jeśli będziecie widzieć na screenach na końcu odcinka różnicę pomiędzy tym, co jest tutaj, a tym, co jest na zdjęciach, to was przepraszam, ale robiłem całą górę od nowa, więc to wszystko oglądałem swój film na bieżąco i robiłem od początku. Chociaż powiedzieli mi moi znajomi, że zrobiłem identycznie. Jestem w własnym szoku. Nie wiedziałem, że umiem tak replikę i repliki robić. Jeju, mój nos umiera. <laughs> Oj, bo byłem ostatnio w Polsce, bo ja mieszkam w Anglii, jeśli znowu wiecie, powtarzam się. I tutaj jeszcze są liście na drzewach i tu jest w miarę ciepło, chociaż dzisiaj jest 8 stopni, to jest zimno. Ale jest normalnie taka jesień, ale wczesna. I tu nie spadają liście, przynajmniej u mnie za oknem nic nie spadło i nawet żółtych liści. O, tam są żółte liście, patrzę za okno, ale nie ma żółtych liści. Więc jak byłem w Polsce, to się oczywiście przeziębiłem, rozchorowałem się. <laughs> A byłem w Polsce z różnych rodzinnych tych przypadków. Jeśli oglądaliście poprzednią budowę, to wiecie dlaczego. I no, przynajmniej miałem wolno od szkoły. <laughs> Poprzedni tydzień miałem cały wolny, bo było wolne od szkoły tutaj w Anglii. Jakiś half term był, bo my mamy 3 semestry. I na połowę semestru, teraz była połowa semestru, mamy przerwę tygodniową, a na połowę całego semestru mamy 2 tygodnie przerwy. To jest fajne, ale wakacje mamy dużo krótsze, bo mamy wakacje tylko miesiąc. I właśnie Zapomniałem, co mówiłem. Oznaka tego, że jestem chory. <laughs> No i przypomniałem sobie, że byłem chory. Rozchorowałem się przez to, że jest zimno. Trzeba chodzić w kurtce. A ja wiecznie jestem przyzwyczajony do tego, że jak chodzę w kurtce, to mogę być rozpięty, bo tu jest ciepło. No i właśnie to mnie zmyliło i teraz leżę cały tydzień w domu i jestem chory. Przynajmniej do szkoły nie chodzę, ale zaległości. Ale wszystkie sprawdziany napisałem, to dobrze. <laughs> Jak widzicie tą meblościankę, nie wiem, czy ten telewizor będzie działał, chyba nie będzie działał, chyba oni będą musieli w ogóle stać, żeby oglądać i nie będą mogli leżeć na łóżku. Znaczy siedzieć. Nie wiem. I od razu wam mówię, że ta łazienka chyba będzie się najbardziej różnić od całego tego, co teraz widzicie, a na zdjęciu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że coś zrobiłem nie tak, tylko nadal nie wiem co. <laughs> Oj. W ogóle te obrazy, które doszły i te dywaniki małe są genialne normalnie i te kwiaty, które doszły, też są genialne. Mogę je wszędzie wykorzystać, a najlepsze to są gadające toalety. <laughs> One wygrywają wszystko. <laughs> Najlepsze w całym dodatku. <laughs> Nieważne bloki, nieważne nic. Najlepsze toalety. Ja wam mówię, toalety są warte kupienia tego dodatku. Najlepsze w ogóle, możesz z nimi sobie pogadać, zaprzyjaźnić się. Jeśli jeszcze będziesz mógł mu dać klucz do mieszkania pewnie. <laughs> Bo jak wiecie, tutaj da się przyjaciołom dawać klucze do mieszkania. I właśnie może da się toalecie dać klucz do mieszkania. Aha, kto wie? <laughs> I tutaj będzie pokój dla dziecka. Dla dziewczynki. U mnie w serii będzie to chłopczyk tutaj będzie mieszkał i przerobię tam trochę kolory ścian, żeby nie był ten miętowy, zielony, czy jak to tam nazwiecie. I tak ogółem ten pokój dziecięcy właśnie udostępniłem, dlatego, bo ściany, które są wybudowane tak jakby w tym mieszkaniu i przypasowane, są już tak jakby na tym, jak się udostępnia do galerii. One są już tak jakby zapisane w tym zdjęciu i zasłaniają wszystko. A jak ja zburzyłem ściany właśnie tutaj, w tym pokoju, i to są wszystkie nowe ściany, które tutaj stoją, bo wcześniej tutaj był inny pokój, to właśnie ten pokój cały udostępniłem i macie go w galerii i chyba się nazywa Pokój dla dziecka. Jeśli nie wiecie, jak mam nick na Originie, to mam Marcin Jej Jej z dużych liter. W opisie macie napisane, jak mam na nick. I możecie mnie zapraszać do znajomych, bo jeszcze mam miejsce, ale nie wiem, ile jest ograniczeń do znajomych. Na razie mam chyba 47. Nie wiem, ile jest ograniczeń, pewnie jest ze 100, ale nie mam pojęcia. Więc jeśli mi się miejsca skończą, to przepraszam, nie będę mógł was przyjmować, ale no co ja na to poradzę? Nie będę tam tych ludzi, którzy mnie wcześniej zaprosili, wyrzucać na tego, bo to będzie dla nich przykre. Prawda? <laughs> Więc jeśli chcecie być znajomymi u mnie na Originie i wiedzieć, kiedy gram i kiedy nie, to możecie sobie śmiało wbijać i tam wszystkim, praktycznie wszystkim, bo jak ktoś na przykład do mnie stalkuje każdego dnia, hej, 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 co tam, hej, to w końcu odpiszę, nie? Ale jak ktoś tak robi nachalnie, na przykład kilka razy dziennie, jaka jedna osoba do mnie pisała kilka razy dziennie hej, to było... <laughs> Ale no hej, no piszemy, piszemy, no hej, <laughs> hej no, <laughs> no. I zbliżamy się do końca tego zacnego mieszkania. I teraz robię gabinet ostatni i już praktycznie kończę. Na końcu będą zdjęcia. To wam wrzucę zapewne dzisiaj, czyli 5. Następny wrzucę Q&A. Q&A będzie z Oliwią Kralewską, Miss i Michałem, który do Michała macie link w opisie i do Miss też, dlatego, bo oni nagrywają, chociaż Miss mniej nagrywa, a Michał nagrywa Simsy, więc polecam, mam ich w polecanych, więc polecam tą dwójkę, a Oliwia to nie youtuber, ale też polecam. <laughs> A więc zbliżamy się do końca. Mam nadzieję, że wam się mój dom podobał. I widzimy się w kolejnym tak naprawdę budowaniu. Już mam nagrane mieszkanie tam, gdzie mieszka Tula ze swoją simką. To przerobiłem już. I do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!